Cześć, słuchajcie, teraz może błahy problem, ale po ilości komentarzy i wiadomości do nas, żebyśmy nagrali materiał na temat montażu licznika motogodzin, nie byłbym sobą, jakbym takiego materiału nie nagrał. Słuchajcie, tak wygląda licznik motogodzin po rozpakowaniu, a co Was interesuje, to oczywiście fajka. Teraz Wadym akurat przy okazji szykowania MRF.
Ewentualnie w zestawie jeszcze są śrubki, nie?
Tak, MRF 120 RC. My już praktycznie kończymy przygotowanie pod klienta. No i z jednym z kończących elementów jest właśnie montaż takiego licznika motogodzin. Co, bierzemy końcówkę, Wadym, tak?
My końcówki owijamy o przewód.
Ok, w ten sposób. Zobaczcie, musicie owinąć. I to w tym miejscu właśnie, zaraz nad fajką, a tutaj gdzie wchodzi ten przewód do fajki. Ile razy obwijasz mniej więcej?
Z 3, 4. No.
3-4 razy musicie obwinąć, tak żeby to Wam nie spadło oczywiście. Drugą końcówkę.